No.
W Manchesterze chyba z tego co.
Dobra, poszło te.
Teraz jeszcze nie wiem, bo do końca miesiąca mam zapłacić urlop.
Ej, ja ci mówiłam, tak, że jak chcesz mnie filmować, to mojego agenta.
No co, sfilmujemy póki mogę te.
Zaległy kilka dni. Mam jeszcze nowe
Co ty robisz ty jeszcze ty?
Ej, teraz daj, ja ciebie nagram.
Koleżanki, o.
Daj, ja chcę.
Wódz.
No, no.
No czekaj chwilę.
Za każdy miesiąc dwa dni.
A.
Czyli cztery.
Mam cię.
Nie. Za każdy miesiąc.
Niech pani pomacha, no.
Nie, bo mam...
O, od razu lepiej.
Bo... Jak mam trzy miesiące, bo...
A potem na Facebooku, nie?
Bo mam do marca.
Gdzie filmiki na Facebooku?
Na YouTube filmiki to na YouTube się wrzuca.
YouTube.
To
YouTube.
Smacznego, Adrian.
Chodzi o to, że oni na, na pewno tam wolno, co nie?
Kobra, kobra jeść mięso.
No i co?
Nie rozmawiam z tobą.
No jak tam, no co?
Świadectwo pracy,
Co? No ja czekam cały czas.
No weź go ty!
Ej, no to nie, to wietrzeje.
No co on robi, ty?
Zimną.
Hej, łoś!
Nie lepiej nie piję.
Bo jak nie płaci podatku,
Nie?
Jestem samochodem, ja za mnie do domu odwiezie.
czyli tam wziąłem kwit na, na miesiąc, wziąłem się z kwitem ustawa sto złotych.
Ale kiedy? Kiedy?
Co kiedy?
Kiedy cię odwiezie?
No dzisiaj, znaczy jutro w sumie.
Dzisiaj. A, no.
Że możemy...
Dwunasta jeden, ty.
Co z tego, że miałem na przykład tysiąc siedemset złotych, cały miesiąc robiłem.
Ja nie będę długo siedział, ty.
Do roboty idzie.
Nie, że na przykład sto osiemdziesiąt godzin, czy tam w tym
Nie idziesz jutro do roboty. No.
Mm.
wpisane, tylko dwieście dwadzieścia.
Oczywiście, że nie, ty.
No, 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 no. Co, co?
Praktycznie półtora
A ty co?
No ale to był urlop, tam dzień to nie był urlop, to pracowałem no.
No filmuję póki mogę.
Ale na, ale na dwa tysiące.
Pokemony, ty. Ty, nie mam cię!
Nie znaczy, bo byłem na rozmowie
Yo.
Ej, dobra, pijemy, idziemy palić, nie wiem.
proponowałem trzy tysiące złotych, wydaje, że z tym co umiem, to wciąż
Czekaj, czekaj.
Dlaczego tylko ja tu mówię?
Czekaj, czekaj, bo on coś tam...
i kroić warzywa.
On coś tam wpaja pani, ty.
Yy, kierownikiem mój kolega i to pracuję wiedzą.
Bije pianę. Chyba.
Proszę, jaki kolega dobry.
Dawid pali, ale głupa.
Martyna pali?
Tak, jasne.
Dla towarzystwa. Z Kamilą, tak?
Ja do towarzystwa idę.
Dobrze, dobrze.
No, jedna na
Ściemnia, ja widzę, to przerwa.
A pani? No ja nie palę, ja nie palę.
No i dobrze, to po kimś poszło to.
No, bardzo dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze.
Pati, a weź mi tego z...
Co? Ja nie palę, ty.
Wasze, słuchajcie, wasze wnuki przyjdą jeszcze do szkoły, a ja dalej będę tam siedziała.
Czarną? No, Ej, weź daj jej.
O, zdrowe odżywianie, to można żyć.
No, tak.
Tak.
Właśnie jak tam jest w tej szkole? Jest to wszystko to, co miało być?
Groszek kisiowy, krem, zupa
Jest.
Ten bar, to wszystko, tak?
krem.
Jest.
No te nowe pracownie, tak?
Dlaczego ta szkoła rok dłużej nie trwała, nie?
Niby.
Ja
Zupa krem.
Zupa krem.
mówiłam kiedyś do nich, żeby panią odwiedzić, a oni
Zezwolenie.
Trzeba było zostać rok.
nie, bo za daleko, nie?
No, wszystko jest. I od tego roku jeszcze będzie otwarte technikum hotelarstwa.
Aha.
No, to się pomylę.
Za, póź- za szybko się urodziłam, nie?
Gdzie?
No to ostrzegaj, no.
Zbysiu dzwoni?
Ła, no jeszcze mi zajebał, ty.
Dobrze, on tobie poleje tylko. No.
Łukasz Zalewski.
On idzie.
Nie.
A mnie głowa boli.
Jak boli to rośnie.
Dobrze.
Dobra.
<laughs>
Tak mówię, bo
Fajnie.
Dobrze.
Jedna wieprzyca.
dorośnie.
Kto? Zbysiu.
Zbynio.
Dopiero?
O, to jeszcze jest trzy dni.
On idzie na pieszo?
Czekaj. <laughs> To wyjdziemy po niego.
Czy jedzie
W- wyjdziemy po niego?
No ja.
Nie.
No tak.
No to nie.
Przez Santocko. Kłodawa Santocko.
Nie rowerem.
No,
A później wałem tu przeleci.
Naprawdę, no nie żartuj. Nie no, proszę pani. Nie, pewnie Krzysiek go przywiezie. Nie!
Dobra, nuda na razie to.
Mm.
Jak, on nie będzie pił?
Wieje nudą to.
On jutro ma wolne.
A, to zmienia postać rzeczy.
A, on się już umówił ze mną.
Na randkę idziecie razem, tak?
<laughs> Tak, kurde, we dwóch.
Rozumiem.